Witajcie moi drodzy na kanale Co ugotujemy, to zjemy. Dzisiaj pokażę Wam przepis na kurczaka w sosie szczawiowym. Szczaw mam od sąsiadów, jeszcze nie wykorzystany do końca, więc mam taki naturalny szczaw, także taki Wam także polecam. Albo kupić gdzieś na ryneczku, albo samemu uzbierać, bo szczaw także dziko rośnie, ale oczywiście z takich czystych miejsc. Tak więc ja zabieram się do roboty, a Was zapraszam do miłego spędzenia czasu w mojej kuchni i razem ze mną.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake
Udo z kurczaka bez kości podsmażamy na patelni. U nas jest to około kilograma mięsa. Mięso zostało zaprawione wieczorem dnia poprzedniego solą i pieprzem. Możecie to zrobić do smaku, jak lubicie, albo ulubioną przyprawą. Przewracamy na drugą stronę. Jeszcze chwileczkę podsmażamy. Następnie nakrywamy pokrywką i dusimy na malutkim ogniu przez około godzinę. A w tym czasie można nastawić ziemniaki do gotowania. sto gramów szczawiu kroimy. Do rondelka odlewamy nieco wody tego, tej esencji z mięsa, która się wydzieliła. Kurczaka dalej dusimy, a w tym czasie także wkładamy ten szczaw, który pokroiliśmy, do garneczka z tą esencją z mięsa. Zaczynamy podgrzewać szczaw z wywarem mięsnym, dodając sto mililitrów śmietanki trzydzieści sześć procent, sto gramów sera gorgonzola rozdrabniamy na kosteczkę. Jest to gorgonzola łagodna, top dolce, taki typ serka u nas. Ona się bardzo pięknie zaraz nam rozpuści w sosie.
Ja, moi drodzy, jeszcze pięćdziesiąt gramów szczawiu dodałam dodatkowo, bo wydawało mi się, że jest go troszkę za mało, jak do tego sosiku. Dla szczawiu, moi drodzy, wystarczy, że on się lekko zaparzy i już jest mięciutki. Dlatego nawet jeżeli uznacie po zagotowaniu śmietanki, że trzeba dodać jeszcze szczawiu, to możecie to zrobić nawet nie gotując, tak jak ja to zrobiłam. Gdy śmietanka się już e, zagotowała, wyłączamy gaz i mielimy ten szczaw w tej śmietance. Jeżeli macie taką końcówkę metalową, stalową, blendującą, więc można zrobić to w tym gorącym płynie. Teraz dodajemy te sto gramów gorgonzoli i mieszając rozpuszczamy ser. Sosik jest już gotowy, więc czas będzie zaraz na spróbowanie sosu. Jest on takiej gęstej konsystencji, nie trzeba go w żaden sposób zagęszczać. Kurczaczek już powoli dochodzi, także jest bardzo apetyczny. Ziemniaczki także się już dogotowują. Przepraszam Was za te dźwięki, bo to tak mój statyw taki piszczący jest niestety. Ale jest fajny ze względu na to, że mogę go ustawiać. <laughs> Jest to statyw mikrofonowy, dlatego mogę go sobie zmieniać, jego położenie. I to jest, bardzo mi pasuje właśnie. Dobrze, sprawdzę jeszcze ziemniaczki. O, ziemniaczki są też. O, za chwileczkę jeszcze. Z dwie trzy minutki i będą gotowe. Sosik można wlać do sosierki. A teraz chwila prawdy, bo należy spróbować ten sos. Zaprosiłam, moi drodzy, Marysię do spróbowania sosu. To jest, Marysiu, sosik szczawiowy. Weź sobie łyżeczką z sosierki. Ja też spróbuję.
Dobre.
Mm. Jest bardzo, bardzo dobry nawet bym powiedziała, bo mm, jest lekko kwaskowy z powodu tego szczawiu. Z tym e, współpracuje w, w smaku tego sosu także ten ser gorgonzola i również e, śmietanka, także tutaj świetnie wszystko współgra. My będziemy ten sos używać do tego kurczaka, którego przygotowanie także Wam pokazałam tutaj na filmie, ale śmiało można ten sos do, dodawać do makaronu, także będzie naprawdę bardzo pysznie, jeśli z makaronem byście sobie zrobili. Także tutaj mamy różne, różne dodatki, czy do grzanek na przykład. Także polecamy Wam ten przepis. I się z Wami już pożegnamy, moi drodzy. Do zobaczenia w następnych przepisach, w następnych filmach. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pa!
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
Pa.
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.